Cześć! Wierszyk, w którym autorka przedstawia wyłącznie swój, znany jej z autopsji, punkt widzenia. Autorka postury jest niewielkiej, widać, co sprawy jej nie ułatwia. Jeśli ktoś potrafi z gipsem na ręce zrobić to, czego autorka nie umie, to bardzo ją to cieszy. I zazdrości trochę. Poproszę tekst. Można troszeczkę bliżej? O, dziękuję. Ale gips. Rękę złamałam. Skutek upadku. Gips się nakłada w takim wypadku. Czego nie zrobisz, gdy ręka w gipsie? Nie zgadniesz, ile rzeczy jest na tej liście. Pierwsze, nie wyjdziesz z pieskiem na smyczy, bo drzwi kilkoro musisz zaliczyć. Drzwi od mieszkania i te od kraty, potem od windy i to dwa razy. Na dole jeszcze czeka cię zmora wyjścia głównego dla lokatora i wszędzie zamknąć, wszędzie otworzyć, smycz z psem na końcu. Przez drzwi przełożyć. To nie granatnik, co sam odpali i mknie wesoło z sali do sali. Bo ręka jedna, choćby i prawa, no nie podoła. Taka to sprawa. Choć się nawalczysz niczym A. Duda z ostrym mgły cieniem, to się nie uda. Dwa. Zęby umyć. Pasty nie stworzysz, ktoś ci ją musi przecież nałożyć. Smarujesz kromkę? Chyłkiem ci zwiewa jak Macierewicz od Tupolewa. Kończyna boli, chcesz zażyć leki. <laughs> Spróbuj odkręcić butlę z apteki. Zamieść podłogę, włożyć skarpety, sprzątnąć okruchy czy inne bzdety. Wszystkie najmniejsze nawet czynności okoniem stają do bólu kości. 3. Piszesz? Ręka przy klawiaturze też jest potrzebna. Słowa podnóżek, źdźbło, bliźni, bruździć, bezradność ścięgien. Wszystkie są poza kończyn zasięgiem. Fotografujesz? Tu mam ścisk szczęki. Sprzęcik wymaga wszak pewnej ręki, a nawet obu, by przyzumować, światło ustawić, tło dopasować, rozpacz ogarnia, złość cię ogarnia, włos nieczesany w rękę zagarniasz. Znaki diaktryczne kuszą i nęcą, kadry już tęsknią, softboxy jęczą. I tak ten wierszyk w niemałym znoju powstawał z trudem, jak wrak z popiołu.
Mam nadzieję, że niedługo do Was wrócę. W pełni sprawna. Ale na razie, ale gips. Do zobaczenia. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, <laughs>
Za subs.
zasubskrybuj. Dobra. Zasubskrybuj mój kanał. <laughs> Jeszcze raz. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję.